To już ponad dwadzieścia lat, kiedy spotykają się producenci kapusty w Charsznicy. jedenastego września, a więc w niedzielę od godziny dziewiątej jesteśmy obecni na poletkach firmy Syngenta. Serdecznie zapraszamy wszystkich, którzy produkują kapustę, którzy chcą poznać jeszcze głębiej ofertę firmy Syngenta, chcą poznać najlepsze odmiany kapusty na rynku. Chcą się również spotkać z ekspertami, którzy licznie przybędą, aby się również właśnie z Wami spotkać. Ta wiedza nie kosztuje. Serdecznie zapraszamy. Ja nazywam się Władysław Tokarczyk i zapraszam na jedenastego września, gdzie zobaczycie Państwo wiele nowych odmian. Odmian, które pozwolą Państwu wybierać świadomie pomiędzy odmianami standardowymi, ale również pomiędzy odmianami kiłoodpornymi i z odpornościami na fuzarium. Takie odmiany, które dadzą Państwu pewność, że Wasza produkcja będzie pewna, dobra i z sukcesem. Ten rok jest trudny, bo po raz kolejny mamy bardzo wysokie temperatury w wielu regionach Polski, niedobór tej wilgoci naturalnej i generalnie szalona presja zarówno szkodników, w tym szczególnie wciornastka, jak również presja chorób. A kiła kapusty, ta podstawowa odglebowa choroba, daje się wielu producentom we znaki. Nasze odmiany kiłoodporne dają możliwość pewnego zbioru właśnie w trudnych warunkach, na już zmęczonych glebach. I to jest najlepszy wybór na te trudne czasy. Z tymi odmianami kiłoodpornymi, z wielkim potencjałem plonotwórczym, będziecie się mogli Państwo zapoznać jedenastego września i porozmawiać z gronem najlepszych ekspertów w firmie Syngenta, zarówno od odmian, jak również od ochrony roślin. W tym roku, jedenastego września, w niedzielę od godziny dziewiątej pokażemy nie tylko bogatą ofertę na poletkach demonstracyjnych, ale pokażemy również pola produkcyjne, po to, abyście Państwo mogli porównać się z produkcją własną i na poletkach firmy Syngenta. Serdecznie zapraszamy.